Szanowni Państwo, witam Państwa na kanale Helix Tarot. Mam na imię Aleksandra i tytułem wstępu chciałam powiedzieć kilka rzeczy. Czytania, które Państwu tutaj przedstawiam, to są czytania ogólne, więc proszę brać z nich to, co rezonuje, a resztę zostawić, nie naginać na siłę do siebie. Jeżeli potrzebujecie Państwo czytania indywidualnego, to zapraszam do siebie. Mój adres e-mail to jest helixatar małpa gmail kropka com. Widać go zazwyczaj na filmach w lewym dolnym rogu filmu, jak również jest zamieszczony w opisie filmu. Proszę do mnie pisać, ja zawsze odpisuję, nie zawsze od razu, ale, ale zawsze, zawsze odpowiem. To po pierwsze. Po drugie, znak zodiaku. Ja tutaj robię czytania również dla znaków zodiaku. Tak się utarło, że najczęściej patrzymy tylko na swój znak słoneczny, czyli, czyli znak, w którym było słońce, kiedy się rodziliśmy. Moim zdaniem dużo się na tym traci, w takim sensie, że mamy też różne <clears throat> inne ważne miejsca w horoskopie urodzeniowym. Jednym z najważniejszych miejsc, nie wiem czy nie ważniejszym od Słońca, jest nasz ascendent, czyli znak wschodzący. Polecam go sobie sprawdzić, jeżeli go nie znacie. W opisie filmu na dole też macie link do strony, gdzie możecie sprawdzić ten znak, jeżeli znacie swoją dokładną godzinę urodzenia, wtedy go można sprawdzić. Mamy też ważne umiejscowienia w horoskopie urodzeniowym, jeżeli chodzi o planety osobiste, czyli Merkurego, Wenus, Marsa. Miejsce Księżyca również jest ważne, więc bardzo Wam polecam obejrzeć nie tylko dla swojego znaku słonecznego czytanie, ale też dla znaku księżycowego i przede wszystkim dla ascendentu, dla znaku wschodzącego. I w końcu bardzo ważna rzecz, te czytania to nie jest wyrocznia. Te czytania nie mają Wam mówić, co macie robić w życiu. One mają być podpowiedzią, mają być inspiracją, mają być pomocą, mają być oparciem, mają być wskazówką. Natomiast absolutnie nie zabierają Wam i nie mają taki, takiego celu zabierać Wam władzę nad Waszym życiem. To jest wspaniała sprawa, że możemy naszym życiem kierować. Nie mówię, że jesteśmy za wszystko odpowiedzialni, bo to by była utopia jakaś, a może antyutopia. Ale mamy pewien obszar, w którym rzeczywiście możemy działać i bardzo Was do tego zachęcam, żeby tą władzę nad swoim życiem sprawować i nie oddawać jej nikomu i niczemu, zwłaszcza nie mnie i nie tarotowi. A na koniec bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za wszystkie lajki, za wszystkie udostępnienia.
za wszystkie komentarze, za listy, które do mnie piszecie i za każdy inny rodzaj wsparcia, jaki od Was dostaję. Jest ono dla mnie bardzo, bardzo cenne. Zapraszam osoby zainteresowane na mojego Patronite'a, gdzie można też wybrać sposób wspierania kanału odpowiedni dla siebie. A teraz uzbrojeni w tą wiedzę możemy przystępować do czytań. Zapraszam do czytania dla Was. Dzień dobry bądź dobry wieczór. Wszystkie osoby spod znaku lwa, niezależnie od pory dnia i nocy, pokój wam i pokój z wami. To jest czytanie dla Was na luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zobaczymy, jakie są dla Was energie, korzystając z krzyża celtyckiego prostego. To będzie sześć kart, w których popatrzymy na różne aspekty bieżącej sytuacji. Zaczniemy od tego, co jest tu i teraz, czyli taka energia, która już Wam może towarzyszyć, może zacznie Wam towarzyszyć za kilka dni. I jest to, cztery denary są to. I tej energii wychodzi coś naprzeciw. To może być przeszkoda, to może być wyzwanie, to może być przygoda, coś, co będzie wpływać na tą czwórkę. Pustelnik, czyli na razie mamy żywioł ziemi, ziemi mocno się zaznaczający. Co mamy w podstawie tego czytania? Czyli to może być coś niewidocznego, coś głęboko ukrytego, to może być podświadomość, to może być też daleka przeszłość albo jakieś głębokie uwarunkowania tego czytania. I tu mamy osiem kielichów. Teraz popatrzymy na przeszłość, stosunkowo niedawną, po to, żeby zacząć sobie rysować taką e, linię czasu w tym czytaniu. I tu mamy dziesięć mieczy. W głowie tego czytania jest to, co chcecie osiągnąć, na czym Wam zależy, jaki jest Wasz świadomy cel. I to są trzy kielichy. I zobaczymy też, co jest w przeszłości, w przyszłości, przepraszam, w przyszłości, czyli trzeci punkt na linii czasu, stosunkowo niedaleka przyszłość, bo mówimy tutaj o e, zakresie mniej więcej miesiąca, tak? Bo czytanie jest miesięczne. I to jest rydwan. To jest bardzo ciekawe czytanie. Ciekawe czytanie, które mówi o jakimś smutnym końcu, o czymś trudnym, co przeżyliście i o tym, że teraz chcecie się od tego uwolnić, a raczej nawet już się uwolniliście, że potrzebujecie trochę odbudować swoje siły i wygląda na to, że w przyszłości bardzo pójdziecie do przodu. Więc jest to czytanie na wskroś optymistyczne, rzekłabym, chociaż mówi o niełatwych sprawach. I mam ochotę zacząć od przeszłości i od tego, co jest tutaj na dole. W przeszłości mamy dziesięć mieczy i to mówi bardzo wyraźnie o końcu czegoś i to takim końcu, który trochę bolał, albo może nawet bardzo. Rysunek, który jest tutaj dołączony, jest bardzo dramatyczny. Mamy pokazaną właściwie śmierć i to bolesną, poprzedzoną okrutnym, okrutnym polowaniem, okrutną zabawą. Dziesięć mieczy nie musi być tak dramatyczne jak ten rysunek, bo czasami bywa pozbyciem się jakiegoś problemu. W takim sensie, że pokazuje nam, że dalej nie da się, nie da się w jakiś sposób procedować, że nie da się dalej w pewien sposób myśleć, że, że coś było błędne, że poszliśmy za daleko jakąś, w jakąś ślepą uliczkę. I dziesięć mieczy jest tym momentem, kiedy iluzja opada i nagle widzimy, że to nie ma sensu. I owszem, można to odczuć jako ulgę, tak? Że już na przykład więcej nie muszę się kopać z koniem, albo że już mam ten kłopot z głowy. Jest tutaj, jest tutaj ten element poddania się w tym, ale to jest poddanie się po to, żeby tak naprawdę odzyskać swoją energię i więcej nie inwestować w coś, co nie ma sensu. Natomiast bywają bardziej dramatyczne okoliczności, jak na przykład czasami się mówi, że to jest cios w plecy, że to jest ruina, tak, że to jest jakaś kompletna, kompletna destrukcja, tak, że coś, że ktoś wam odbiera ostatnią deskę ratunku. Taki trochę, no w sumie ten byk ma tutaj sens, jak sobie pomyślimy o tym jako o dobijającym ciosie. Czyli już coś było trudne i pełne napięcia i to jest taki ostatni, ostatni cios, który kończy sprawę. Um, więc coś się tutaj zakończyło W niezbyt łatwy sposób. Myślę, że przede wszystkim to, co boli w dziesięciu mieczach, to jest to, że to nie jest spełnienie. Że to nie daje spełnienia. To najwyżej może dać ulgę, że nie będę się już więcej męczyć. E, dlatego te dziesiątki męskie są takie trudne, tak? Bo one właśnie, jeżeli ma, niosą ze sobą coś dobrego, to ulgę, że tego już więcej nie będzie. No więc takie coś tutaj się pokazuje w przeszłości. Zastanawiam się, na ile to ma związek z tym, co się pokazuje tutaj, w głębokich uwarunkowaniach tego czytania, czy też w dalekiej przeszłości. I to jest osiem kielichów. Osiem kielichów, który mówi, który, która to karta mówi o emocjonalnym zwrocie, odwróceniu się od czegoś, co dawało nam poczucie bezpieczeństwa, poczucie kontroli emocjonalnej. To osiem kielichów tutaj jest potłuczone, więc można powiedzieć, że to, co było strukturą, którą współbudowałam, współbudowałem, przestało spełniać swoją rolę, zostało zniszczone, zostało poszczerbione, stało się bezużyteczne z różnych powodów, przestało mnie spełniać. Zawsze pamiętam przy ośmiu kielichach, że porzucamy je, bo idziemy do dziewiątego kielicha, czyli tak naprawdę zależy nam, zależy nam na tym, żeby iść za szczęściem, tak? To nie jest tak, że kładziemy na sobie krzyżyk i mówimy, a nic z tego nie będzie. No właśnie mamy nadzieję, że coś będzie, że będzie coś więcej niż ta, niż ta struktura, która przestała nas satysfakcjonować, która przestała nas karmić, napełniać. I ten emocjonalny zwrot ku czemuś więcej jest u Was albo w dalekiej przeszłości, być może jakoś doprowadził do tej, do tych dziesięciu mieczy, do jakiegoś, do takiej konstatacji, że e, któraś droga nie jest dla mnie, że coś mi nie wyszło. E, albo może być w głębokich uwarunkowaniach, tak, czyli że zdajecie sobie sprawę z tego, że czasami y, trzeba zrobić taki krok, który może się z boku wydawać nielogiczny, desperacki, dziwny, bo jakże to tak, porzucać coś, co się wcześniej budowało. I takie coś jak najbardziej może doprowadzić do dziesięciu mieczy, tak? Tutaj też intelektualnej konstatacji, że coś pora skończyć. I kto wie, kim była osoba zadająca ostateczny cios, czy to byliście wy, czy, czy to był ktoś, kto robił to wam. To oczywiście ma znaczenie, ale mówię, może się różnie rozgrywać w różnych sytuacjach.
Zastanawiam się, na ile to może być, na ile to może być nieuświadomione. Też może być. Też może być nieuświadomione, nie, niewidoczne dla Was, że być może dla kogoś skończyła się wspólna ścieżka z Wami. Albo że to, co się stało, jest wynikiem decyzji emocjonalnej. Może to być niejasne i dlatego się pokazuje w bazie. Natomiast jakoś tutaj mam bardziej wrażenie, że przynajmniej w większości przypadków to nie będzie nieświadomość, to nie będzie coś, co jest ukryte przed Wami, tylko raczej, raczej coś jeszcze głębszego, jeszcze dalszego w czasie niż to dziesięć mieczy. No i teraz możemy przejść do teraźniejszości, która pokazuje bardzo zamkniętą strukturę ośmiu, przepraszam, czterech denarów. Powiedziałam ośmiu, bo jak widzę te połączenia, to widzę ósemkę. Też może dlatego, że jest tu kształt ósemki. Ale te, te interakcje są tutaj takie pociągające dla mnie w tej karcie. Ale jest to struktura, która jest, jak widzicie, odseparowana od świata zewnętrznego i trochę jakby odpychała go na zewnątrz. Dlatego tak lubię tą talię, bo ona sugeruje ruch. Cztery denary są kartą w takiej sytuacji, kiedy mamy za sobą jakieś trudne doświadczenia, bardzo naturalną. I powiedziałabym, że zdrową. Zdrowe jest troszkę zamknięcie się w sobie, postawienie mocno swoich granic, pilnowanie ich i też budowanie swojej siły właśnie w tych, w tych ramach, w tych jasno określonych granicach. Nie sądzę, żeby to była długotrwała energia i zresztą też w tym celu, który się tutaj pokazuje, widać, że nie zależy Wam na tym, żeby się teraz zupełnie odciąć i sponurzyć, chociaż możecie mieć troszkę do tego ciągot, bo to pokazuje pustelnik, ale ja raczej patrzę na pustelnika jako na potrzebę odnowienia kontaktu z samą sobą, samym sobą. I w tych czterech denarach to jest łatwo zrobić, bo to jest miejsce, w którym macie spokój, w którym wiecie, co macie, na czym stoicie, w którym możecie się poczuć bezpiecznie i możecie się łatwo oddać temu, tej, tej introspekcji, temu patrzeniu do środka. Więc myślę, że teraz potrzebujecie takiej troszkę przerwy, zbudowania swojej mocy, plus właśnie wejścia w kontakt mocny ze sobą i na nowo znalezienia swojego światła. W pustelniku to światło jest super ważne, powiedziałabym, że jest centralne. Ono oświetla to, co jest w nas. Ono nie interesu-, nie interesuje się światem zewnętrznym, bo wie, że odpowiedzi na świat zewnętrzny są wewnątrz. Dlatego ono świeci do środka, albo świeci w środku, można powiedzieć. I żeby zobaczyć tą ścieżkę przed sobą, to właśnie to światło trzeba znaleźć, a żeby je znaleźć, to trzeba trochę dać sobie właśnie czasu, uwagi, jakiejś życzliwości wobec siebie, chęci wysłuchania siebie i wsłuchania się w siebie. I nie chodzi o to, żeby teraz pójść w jakieś narcystyczne klimaty pod tytułem, że teraz tylko ja będę zajmować się tylko sobą, nic inne nie jest ważne, bo oczywiście należy to trzymać w pewnej równowadze. Ta nierównowaga produkuje dużo nieszczęśliwych ludzi, mam wrażenie, obecnie w świecie. Kiedy, kiedy właśnie za bardzo się skupiamy na sobie, idziemy w jakiś narcyzm. Więc to nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby mieć w sobie oparcie, żeby wiedzieć, z czym wychodzę do świata, żeby, żeby orientować się, na co jestem gotowa, a na co nie jestem gotowy, co chcę zaprosić do mojego życia, czego tak naprawdę chcę. To jest bardzo istotne w kształtowaniu naszej relacji właśnie ze światem zewnętrznym. Więc myślę, że tu jest taka, taka fajna, świadoma siebie energia, świadoma tego, że taki moment wejścia do siebie, tak, zamknięcia się trochę w takim swoim domku, pobycia ze sobą jest istotny. Ale mówię, wydaje mi się, że ani to nie jest długotrwałe, ani nie poprzestaniecie na tym, bo w pozycji celu tego, o co Wam chodzi, są trzy kielichy, trzy ptaszki, które się ze sobą spotykają i gadają ze sobą. Więc myślę, że ostatecznie bardzo Wam zależy na tym, żeby wyjść do ludzi, żeby się pospotykać, żeby pobyć z innymi. I myślę, że też chodzi o to, żeby się poczuć znowu bezpiecznie wśród innych. Żeby na tyle się wzmocnić, na tyle mieć właśnie to oparcie w sobie, o którym mówię, żeby bez obawy wejść z powrotem między ludzi i nie przekładać na nich tych wcześniejszych, być może trudnych doświadczeń z innymi ludźmi, które nas spotkały. Ludzie są bardzo różni, mamy z nimi różne doświadczenia, ale każdy zasługuje na, na życzliwość, na dzień dobry, tak? Potem wiadomo, że czas weryfikuje znajomości w różny sposób, ale warto dać im zaistnieć, dać im się rozwinąć, zobaczyć, co, co z czego wychodzi, tak? Jakie, jakie mamy rezultaty. A żeby to zrobić, to do tej towarzyskiej aktywności, do tej, do tego bycia w społeczności po prostu trzeba dopuścić. Więc myślę, że chcecie wrócić między ludzi. Na razie wzmacniacie siebie, ale taki jest wasz cel, jest tutaj otwartość na ten świat zewnętrzny, dlatego mówiłam, że nie bardzo się tutaj o to martwię, o to zamknięcie.
No i ostatnią kartą, kartą przyszłości jest Rydwan, który zdecydowanie mówi o gotowości wyjścia znowu z tej, z tej bezpiecznej pieczary czterech denarów. Rydwan jest potencjalnie bardzo rozwijającą kartą i dynamiczną, to znaczy tutaj można dużo zdziałać, daleko zajechać. Warunek jest jeden, że wiem, czego chcę. Dlatego tak mówiłam, że to jest takie ważne, żeby się tutaj połączyć ze sobą i wiedzieć, czego się chce. Więc jeśli, jeśli sobie dacie ten czas dla siebie, jeśli pozwolicie sobie na tą introspekcję, to ten rydwan obiecuje i właśnie dużo ruchu i dużo sukcesu, bo to jest bardzo triumfalna karta. Ważne jest, żeby pokierować swoimi pragnieniami, a nie żeby one kierowały nami. To jest taka wskazówka a propos rydwanu. Ale kiedy widzę tą grzywę rozwichrzoną i to słońce tutaj świecące i tą dynamikę w tej karcie, to myślę, że te stare rany i trudne historie zostawicie za sobą z podniesioną głową i z radością wejdziecie w jakiś nowy, aktywny etap w lutym. I tego Wam bardzo życzę. Jasnego spojrzenia w przyszłość i nie życia przeszłością. Z przeszłości trzeba wyciągnąć wnioski i iść dalej. Um, tak, drogie lwy, bardzo Wam dziękuję za uwagę, za Waszą obecność, za wszelkiego rodzaju wsparcie i kontakt, który z Wami mam. Bardzo dziękuję moim patronkom i patronom. A Wam życzę wspaniałego miesiąca, dużo zdrowia. Niech się Wam wiedzie, niech Wam się szczęści. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.